Jest zimno i będę smarkać, także wybaczcie mi, zresztą tutaj koło mnie stoi venomus i też będzie albo i nie smarkał. W każdym razie tak sobie pomyślałam, że nagram coś takiego krótkiego, szybkiego i sprawnego, ponieważ jeden z użytkowników, który bardzo ładnie mi odpisał na poprzedni film o niku Komind, któremu bardzo dziękuję, ale nie tylko jemu, ponieważ wszystkim dziękuję za bardzo konstruktywne, fajne komentarze. Naprawdę cieszę się, że taki jest odzew, że nie zapomnieliście o moim istnieniu. I też się cieszę, że w ogóle tęskniliście w jakimś tam sposób, czyli tam pisaliście, że tam fajnie się nas słucha i tak dalej. Jaką serię proponujecie, że coś proponujecie, a nie, że stwierdziliście, co ja będę proponować, jak i tak nie będzie nagrywać. Także bardzo wam dziękuję, ale w odpowiedzi przede wszystkim na komentarz, wybaczcie, że tak niewyraźnie mówię, ale usta mi zamarzły. No, na komentarz Kominda dotyczący tego, jak to się nazywa, tego, żebym właśnie kręciła takie vlogi, nazwijmy to w ten sposób, ponieważ nie zawsze bym gadała do takich filmów, dotyczące mnie samej, czyli tam, nie wiem, jakieś zainteresowania, jakieś co ja tam robię. Co?
Ptaszek tu po prawej.
O, kosik. Ślepa jestem, bo pod słońce, gdzie on jest? No tu jest. Nic go nie widać, bo jest pod słońce, to kos. Uwierzcie mi na słowo, że to jest kos. No, w każdym razie o co mi chodzi, że ja bardzo chętnie, z tym, że chciałabym poznać wasze pytania dotyczące mnie, to znaczy, żebyście mi napisali, co chcielibyście wiedzieć, bo jak ja bym zaczęła gadać, a wiecie, jak ja gadam, nawet jak chcę zrobić krótki film informacyjny, to gadam przez 10 minut, także jeżeli macie jakieś pytania, nie wiem, w stylu, co, nie wiem, studia, jakaś tam praca, jakieś, nie wiem, co robię, kiedy się nudzę, albo czego nie robię, jak się nudzę i tak dalej, no to pytajcie w takim razie. Zrobimy coś w stylu... Fajnie, że się rozmazałeś, ptaszku. Zrobimy coś w stylu Q&A z tym, że no to nie będzie typowe Q&A, no bo takie pytania pod tytułem odpowiedź tak lub nie, to trochę za krótkie pytanie. Znaczy mogę takie odpowiadać na takie pytania, no ale to trudno zrobić vloga na pytanie pod tytułem czy lubisz placki? Tak, koniec. Koniec vloga. Także zadawajcie takie obszerne pytania, jakby to były naprawdę duże, fajne pytania, to ja przecież mogę zrobić duży film. Jeden cały film poświęcić na całą odpowiedź. I to nie w stylu tylko gadania, chyba że to by było tylko do gadania, ale nawet mogę coś nagrać związanego z tym. Tak na przykład, nie wiem, lubię właśnie, odkąd mam kamerę, chodzić i nagrywać ptaszki. I to ptaszki takie latające, nie żadne inne.
Więc też mogę przecież nagrywać takie rzeczy i przy okazji o tym opowiadać i mówić. Mam w domu minerały, no to przecież mogę wam pokazywać te różne takie ciekawsze i mówić o nich. No to wiecie, no to jest akurat temat, który nie każdy musi lubić, dlatego ja wam po prostu bym pokazała, co ja lubię, co lubię robić, czym się zajmować. Jak będę gdzieś takie tematyczne rzeczy robić, na przykład gdzieś wyjdę na jakąś taką, nazwijmy to giełdę tematyczną, no to przecież też mogę coś nagrać, coś tam powiedzieć, coś tam niekoniecznie mówić, ale przynajmniej nagrać. Czasami mamy na uczelni różne zajęcia, na które przynoszę kamerę. No nie wszystkie są takie, które mogłabym pokazać, no nie wiem, na przykład sekcję zwierząt, no to kto tam, zależy to kto to lubi, no ja to na przykład lubię, ale ktoś może nie uwielbiać oglądania wnętrza innych zwierząt. Pociąg przejeżdża, więc będzie hałas. Także tego. No, po prostu tak się zaraz rozgadałam znowu jak zwykle i za bardzo nie wiem, co mam mówić. Więc po prostu jak chcecie, pod tym filmem możecie zadawać pytania, pod każdym filmem właściwie możecie zadawać pytania. Czy to seria, czy to ten film konkretny. Ale ja na to liczę bardzo, ponieważ bardzo chętnie z wami pogadam. Chętnie też poznam wasze zdanie na jakiś tam temat. Mogę się podzielić tym, o co chodzi w moich studiach, ponieważ nie wszyscy wiedzą, o co chodzi. Niestety większość ludzi kojarzy zootechnikę albo z niczym, albo z głaskaniem piesków i kotków, a to właściwie jest coś absolutnie odwrotnego, co pewnie niektórzy z was wiedzą, ponieważ zauważyłam, że na szczęście intelekt moich widzów jest w miarę wysoki. Nie tak jak u Venoma.
No, nie jest tak wysoki jak u mnie, ale pójdzie.
<laughs> Dokładnie. Także no. Także wierzę, że wy wiecie, ale zawsze mogę opowiedzieć, mogę mówić, co się dzieje na kolejnych latach, o samym uniwersytecie, coś powiedzieć. Nie byłaby to reklama, ponieważ na pewno samych dobrych rzeczy bym nie mówiła. Szczególnie, że mam porównania do tego, co było w Hiszpanii. No i cóż, trzeba być szczerym dla siebie i dla innych. Co się stało, Cieciek, że tak się pochyliłeś?
Nie patrzę na opcje w kamerce.
Jest ich bardzo dużo. No, także właściwie to tyle. Ja wam bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że będziecie równie aktywni jak ostatnio. Bardzo mnie to cieszy, naprawdę. Tęskniłam za tymi komentarzami. Piesek przyszedł. To nie nasz. <laughs>
Widzisz?
Poszedł. Nie chcę nagrywać, żeby pani właścicielka się nie obraziła. <clears throat> No. Także ja wam dziękuję. Uważajcie tam na siebie. Zaglądam, czy tam chodzi. Uważajcie tam na siebie i... No i tyle. Czekam na wasze komentarze. Do zobaczenia, do usłyszenia. Coś leci. Czy to będzie widać na kamerce? Kupa, nic nie widać. <laughs> O nie, nie widać. Jest coś. Leci. No. To na razie. Trzymajcie się i hej!